Witamy w województwie śląskim. Zobaczcie Państwo ten region wspólnie z naszymi gośćmi. Podróż zaczynamy w Międzynarodowym Porcie Lotniczym Katowice w Pyrzowicach, który jest najdynamiczniej rozwijającym się lotniskiem w Europie, obsługującym ponad 1 milion pasażerów rocznie. Nasze lotnisko stało się centrum lotów linii niskokosztowych oraz czarterowych dla Polski Południowej. Podróż pociągiem Intercity z Warszawy do stolicy regionu Katowic zajmuje niewiele ponad 2 godziny. Częste i szybkie połączenia Warszawa-Katowice pozwalają zarówno turystom, jak i biznesmenom w sposób optymalny zaplanować u nas pobyt. Autostrada A4 umożliwia szybki i bezkolizyjny dojazd z kierunku zachodniego, z takich miast jak Wrocław i Opole, jak i ze wschodu, z Krakowa. Klasztor Ojców Paulinów na Jasnej Górze w Częstochowie i znajdujący się tam cudowny obraz Czarnej Madonny to najliczniej odwiedzana przez pielgrzymów i turystów atrakcja naszego regionu. Cudowny obraz według legendy został namalowany przez świętego Łukasza na desce ze stołu Najświętszej Rodziny. Papież Jan Paweł II, który kilkakrotnie odwiedzał Jasną Górę, nazwał Częstochowę duchową stolicą Polski. Klasztor jest także skarbnicą pamiątek narodowych. Piekary Śląskie z obrazem Matki Bożej Miłości i Sprawiedliwości Społecznej to miejsce szczególnie bliskie sercu każdego Górnoślązaka. W województwie śląskim zachowało się kilkadziesiąt kościołów drewnianych, które zachwycają zarówno prostotą kształtu, jak i wnętrzami. Zapraszamy do Beskidu Śląskiego i Żywieckiego, pasm górskich położonych w południowej części województwa. Beskidy to wymarzone miejsce do uprawiania sportów narciarskich. Na amatorów białego szaleństwa czeka kilkaset tras zjazdowych, z których większość jest sztucznie naśnieżana i oświetlona. Beskidy latem to idealne miejsce na uprawianie turystyki pieszej i rowerowej. Piękne krajobrazy, nieskazitelna przyroda, sieć znakowanych szlaków turystycznych oraz liczne schroniska to atuty naszych gór. Jeziora Żywieckie i Międzybrodzkie oraz zbiorniki Czaniec i Poraj odwiedza wielu miłośników sportów wodnych. Północna część województwa to tereny Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie wapienne ostańce, bramy skalne i iglice tworzą idealne warunki do uprawiania wspinaczki skałkowej.
Kilkadziesiąt zamków i pałaców pełniących niegdyś funkcje obronne oraz reprezentacyjne to wizytówka regionu. Prawdziwą perłą pośród nich jest wspaniały zespół pałacowo-parkowy w Pszczynie. Nieopodal w Promnicach znajduje się urokliwy pałacyk myśliwski książąt pszczyńskich, gdzie obecnie funkcjonuje luksusowy hotel i restauracja. Na Zadnim Groniu w Wiśle znajduje się zamek, górska rezydencja prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Miejsce to udostępniane jest również dla turystów. Burzliwą historię regionu obrazuje kilkanaście zamków obronnych wzniesionych na jurze leżących na szlaku Orlich Gniazd. Wiele obiektów przetrwało do naszych czasów w formie ruin. Do najbardziej malowniczych należą pozostałości zamku Ogrodzieniec. Okazją do zaprezentowania dawnych obyczajów, pieśni i tańców są liczne imprezy folklorystyczne. Do najbardziej znanych należą Tydzień Kultury Beskidzkiej, Międzynarodowy Studencki Festiwal Folklorystyczny czy Żywieckie Gody. Folklor górali beskidzkich, mieszkańców Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego kultywowany jest przez liczne zespoły ludowe. W Koszęcinie ma swoją siedzibę znany na całym świecie zespół pieśni i tańca Śląsk. Odzwierciedleniem przemysłowej tradycji regionu są zabytki dawnej techniki. W Zabrzu znajdują się zabytkowe obiekty górnictwa węgla kamiennego, skansen Królowa Luiza oraz Muzeum Górnictwa Węglowego. W Tarnowskich Górach natomiast czekają na turystów dwa obiekty związane z górnictwem srebra i ołowiu. Kopalnia zabytkowa oraz sztolnia Czarnego Pstrąga, gdzie największą atrakcją jest 600-metrowy podziemny spływ łodziami wzdłuż kopalnianych korytarzy. Szczególną atrakcją Śląska jest wizyta w Browarze Książęcym w Tychach oraz jedynym w Polsce Muzeum Piwowarstwa. W Gliwicach na uwagę zasługuje 110-metrowy maszt radiostacji, najwyższej drewnianej konstrukcji w Europie. Jak widać, Śląsk można zwiedzać na wiele sposobów. Olbrzymia baza hotelowa i gastronomiczna, liczne atrakcje turystyczne stwarzają idealne warunki do organizacji kongresów, konferencji i szkoleń.
Hotele w centrum Katowic oferują ponad 2000 miejsc noclegowych. Bogactwem naszego regionu jest kuchnia. Stylowe karczmy i restauracje zapraszają turystów, oferując smaczne regionalne potrawy. Spotkajmy się na Śląsku.